Z adaptacjami komiksów bywa różnie. Ogólnie kino superbohaterskie cieszy się raczej taką średnią renomą ostatnimi czasy. Fakt, że mamy już zmęczenie kinem superbohaterskim, ale też odkąd pewne studio zbiło na większości tych franczyz grube mm, miliardy dolarów, zaczęło pivotować, czyli skręcać trochę e, to kino w kierunku widowni, która do tej pory na te filmy może niekoniecznie przychodziła. Jednocześnie skręcając te franczyzy w tym kierunku, odwróciła się trochę
Od starych dziadów, które oglądały tych swoich bohaterów komiksowych sprzed czterdziestu lat. I teraz te stare dziady narzekają, że Marvel nie żyje, że Disney nie żyje. Kto będzie następny?
I hej, mi większość z tych rzeczy, które wychodzi z Disneya się teraz też nie podoba. Ani Gwiezdne Wojny, ani Marvel, ale nie tak po całości i na pewno nie byłbym w stanie ich tak hejtować jak większość internetowych krytyków, bo widzę w nich naprawdę mimo wszystko dużo dobrego. W tych filmach, niekoniecznie w tych krytykach. Ale chciałem powiedzieć, że z adaptacjami komiksów to jest tak, że po pierwsze komiksy potrafią być bardzo dziwne i durnowate, ale potrafią być też genialne, potrafią być dziełami sztuki. I są filmy, które dają nam bardzo dobre adaptacje tych komiksów. To jest jeden z tych filmów. Hellboy, Wzgórza Nawiedzonych. Byłem zaskoczony. Byłem zaskoczony tym, że w ogóle robią nowego Hellboya, po tym jak poprzedni był całkowitym fiaskiem i w ogóle burzą gówna w wiaderku. A po drugie, że robią kolejnego Hellboya i robią horror i robią niskobudżetowy. Pomyślałem więc, okej, potrzebują utrzymać licencję, więc muszą cokolwiek wypuścić zapewne, więc dali mało hajsu i pewnie niestety będzie to crap. Wow, jak się myliłem. Wzgórza Nawiedzonych to podobno bardzo wierna adaptacja opowieści z komiksów, która w gruncie rzeczy polega na tym, że Hellboy wraz z agentką transportują niebezpieczną bestię pociągiem przez Stany Zjednoczone w latach pięćdziesiątych. Pociąg niestety się wykoleił i potwór uciekł, oni teraz muszą go znaleźć, ale jednocześnie okazuje się, że oczywiście nie wykoleił się bez powodu i oczywiście wykoleił się w takim miejscu, gdzie zło czyha na każdym rogu i oczywiście mamy tutaj tyle wątków i tylu złoli i tylu bohaterów, że można się w tym pogubić. Wydostać się z tego ambarasu pomoże im Tom Ferrell, który wrócił w te okolice, do swojego, swojej okolice, w których się urodził i wychował po to, żeby wyrównać pewne rachunki i okazuje się, że to nie on chce wyrównać rachunki, tylko ktoś chce wyrównać rachunki z nim. De facto mamy tutaj dwóch protagonistów, jeśli nie trzech. Mamy trzech antagonistów ee, i <laughs> wszystkie wątki, które się pomiędzy nimi rozgrywają, plus jeszcze prywatne życie i historia Hellboya. Dużo się dzieje w tym filmie. Ale co ważne, wszystko to wrzucone jest do jednego wora który jest bardzo zgrabnie uszyty, z bardzo dobrego materiału. Mamy tu fajny klimat, fajne zdjęcia, e, dobrą grę aktorską. Biorę poprawkę na to, że to był naprawdę niski budżet. Wszystko dzieje się w lesie i w jakimś skansenie i wszyscy chodzą w tych samych ciuchach cały czas generalnie. Jest brudno, mrocznie, depresyjnie. Świetna muzyka i oprawa dźwiękowa. Albo inaczej, bardzo intensywna, co mi się podobało akurat, bo tak kurczę, oglądałem ten film i mówię, ty kurde, Hellboy taki hardkorowy, co tu się dzieje? I dla niektórych wydaje mi się, może to być zbyt intensywne. Nie ma tutaj jakiegoś goru czy ekstremalnej przemocy, ale samo napięcie wywoływane przez te jumpscary i um, narastającą muzykę, ale też bardzo po prostu creepy muzykę, może być zbyt długo za dużo dla niektórych. Tak czy siak wszystko to łącznie właśnie z reżyserią tak ogólnie, wydaje mi się, spina te wszystkie wątki i te postaci dosyć zgrabnie, chociaż no siłą rzeczy poza Hellboyem większość z nich została potraktowana trochę po łebkach. Natomiast dla tych z was, którzy czytają komiksy, w których bardzo często w ten sposób wątki postaci są pokazywane i rozwijane, myślę, że od razu wyłapiecie ten klimat. Czym ten Hellboy różni się od poprzednich? Przede wszystkim tym, że nikt już nie pierdzi tęczą. Nie jest wszystko kolorowe, nie ma super humorystycznych skeczy i dowcipasów, nie jest wszystko kolorowe, w ogóle epickie i tak jak było w poprzednich Hellboyach. Ogólnie jest ponuro, szaro i tak apatycznie trochę i Hellboy owszem robi sobie podśmiechujki pod nosem, ale nie jest tak, że wchodzi do pomieszczenia i on jest teraz komikiem, wszyscy mają patrzeć, jaki on jest zabawny i rozrywkowy. Nie. I to jest chyba to, co najbardziej rzuca się w oczy, czyli drastyczna zmiana klimatu, ale oprócz tego naprawdę mamy trochę zmianę charakteru postaci, mamy zmianę gatunku filmowego w gruncie rzeczy, więc wszystko jest inne. I porozmawiajmy o aktorach, bo coś inne nie jest. Tak jak Ron Perlman był świetnym Hellboyem. Bardzo lubiłem w ogóle Hellboya Guillermo del Toro. Tak moim zdaniem David Harbour też był świetnym Hellboyem, co prawda z kiepskim scenariuszem, w związku z czym, no siłą rzeczy wypadł dużo gorzej, ale wydawało mi się, że zagrał świetnie. W tym wcieleniu mamy Jacka Kesiego, czyli trzecią osobę, która e, zakłada make-up ze ściętymi rogami i też poradził sobie bardzo dobrze, aczkolwiek zaznaczam, jest to inny Hellboy. I w tym filmie, oprócz e, Jacka Casey'ego, mamy także Jeffersona White'a i Bobby Joe Song, którzy grają wspólników jakby, albo współprotagonistów do tego filmu, ponieważ ciężko tutaj powiedzieć, kto jest głównym bohaterem, bo niekoniecznie jest to Hellboy. Ogólnie przyznam szczerze, że aktorsko ten film też stoi całkiem dobrze, chociaż wiadomo, jest stylizowany na komiks, więc nie ma tu jakichś głębokich, dramatycznych monologów i spojrzenia w głąb swojej duszy, aby odkryć jej najciemniejsze zakamarki.
Chociaż tego akurat trochę jest. Tak czy siak, tych aktorów pan, który nazywa się Brian Taylor, świetnie wziął w obroty, dał im dobre, ciekawe napisane postaci do zagrania i dobrze skleił to wszystko w spójny film o fajnym klimacie. Co ważniejsze, Brian Taylor złożył laurkę komiksowi i lorowi otaczającemu postać Hellboya, czyli to jest to, do czego zarzuty najczęściej mamy w czasach dzisiejszych do ekranizacji komiksów, że są one zbyt daleko od tych postaci, które kochamy i lubimy z komiksów, czy z książek, czy z innych oryginalnych form, w jakich były nam przedstawione i w jakich je pokochaliśmy. Hellboy nie jest jeszcze na takim etapie, albo może już nie jest na takim etapie, gdzie jego postać i świat są dostosowywane do niefanów Hellboya. Bo tak się stało z komiksami, tak się stało z Gwiezdnymi Wojnami. One są obecnie dostosowywane do ludzi, którzy do tej pory nie byli jeszcze ludźmi takimi, którzy by się określili jako, że są fanami Marvela czy, e, czy Disneya. Ten Hellboy jest tak blisko Hellboya i swoich fanów, jak się da. I wydaje mi się, że to dlatego recenzje tego filmu uniwersalnie są kiepskie. Krytycy mówią, to nie jest Hellboy, poprzednie Hellboye to były Hellboye, kiedyś to było, teraz to już nic nie ma. Podczas gdy pozytywne recenzje, wszystkie, sto procent pozytywnych recenzji, jakie widziałem, mówiło, to jest prawdziwy hołd dla fanów komiksu. Jeśli znacie komiksy Hellboya, to to jest świetna ekranizacja i to jest bardzo dobry film. Także teraz może lepiej zrozumiecie, dlaczego duże studia niszczą franczyzy. Często w trzymaniu się loru po prostu nie ma pieniędzy, bo tych prawdziwych fanów jest za mało. Film miał dużo fajnych scen, ale jedną z takich scen, która zapadła mi w pamięci, jest scena, w której Hellboy spotyka się z jedną z postaci z jego przeszłości w takim miejscu, w których się już nie spotyka ludzi żywych. I to jest bardzo fajnie zrealizowana scena. Podobała mi się, ponieważ pokazanie piekła w niskobudżetowym filmie jest trudne. No bo albo pójdziemy w kicz, jakieś tragiczne efekty specjalne, albo po prostu pójdziemy w jakąś abstrakcyjną wizję, która no, nie spisze się. Zazwyczaj, żeby pokazać piekło, potrzebujemy tak w taki powszechnie przyjęty sposób, jakby mogło wyglądać piekło, potrzebujemy dużego budżetu. A tutaj poszli w drugą stronę i cała ta scena, jej symbolika, to jak były poszczególne postaci przedstawione, bardzo mi się podobała. Cześć, mam na imię Wojtek i opowiadam na YouTubie o horrorach i w sumie innych gatunkach filmowych też. Jeśli ten materiał Tobie się podoba, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, może być hashtag dobry horror i zasubskrybuj kanał i zaznacz dzwoneczek. Będę Ci bardzo wdzięczny za wsparcie. Jadę dalej. Film oczywiście ma też trochę słabych scen i w większości są to właśnie te, które musiały polegać na efektach specjalnych i niestety jedna z takich scen jest w samym, na samym, samym, samym początku, na otwarciu filmu.
Kiedy właśnie mamy, widzimy ten pociąg, którym Hellboy z agentką Rudolph podróżują, e, eskortując uwięzionego potwora, i cały ten pociąg jest w C G I i to jego wykolejenie się jest w C G I <laughs> jest słabe. Zobaczyłem to na początku, mówię, o nie, <laughs> to będzie zły seans. Na szczęście później jest tylko i wyłącznie drastycznie dużo lepiej. I fajne jest to, że mamy trójkę protagonistów i są to trzy postaci, które polubiłem, którym kibicowałem, w których losy się angażowałem, bo mamy Hellboya, który jest tak trochę pasażerem na gapę tej całej przygody i e, ma trochę wszystko w pompie, jest spokojny, w ogóle nie działa jak nie musi, a właściwie to działa w ostatniej chwili, kiedy już tak naprawdę, naprawdę musi. Z kolei agentka Rudolph jest jego oczywiście przeciwieństwem, jest zaangażowana, chce być wzorową agentką, więc stara się, wszystko musi być ogarnięte, et cetera, et cetera. Ale już nie jest taką naiwną, stereotypową, początkującą agentką. Ona ma swój charakter, ona jest asertywna pod kątem tego charakteru, nie ugina się przed Hellboyem i yy, jest wierna sobie. I to jest fajne odświeżenie tej dynamiki między, wiecie, dobrym, złym, dobrym gliną a złym gliną. Um, niby jest to ten sam archetyp, ale w dużo bardziej dojrzały sposób zrealizowany. Trzeci protagonista, czyli Tom Farrell, ten koleś, o którym mówiłem, że wraca w te okolice, w ogóle odwiedzić mamę, ciocię, babcia, dziadka, babcia, babcię, dziadkę. No nieważne. Wraca wyrównać jakieś rachunki i rozliczyć się z historią, ale okazuje się, że oj, historia to na niego czeka od jakiegoś czasu. Ehm, ta postać też jest bardzo dobrze zagrana, jest odpowiednio dobrze ma poprowadzone backstory, czyli to, co ją tam sprowadziło, dlaczego, co ona chce osiągnąć. Koniec końców, na jakie akcje się decyduje, mimo iż nie chce, nie po to przy, przyjechał, ale musi wziąć udział w pewnych, że tak powiem, procesach, żeby z tą historią móc się w końcu swoją ostatecznie rozliczyć. Wszystkie trzy postacie naprawdę spoko, dobrze zagrane, dobrze napisane, fajne dialogi i jest ich odpowiednio dużo w filmie. Nie jest tak, że któraś jest potraktowana po macoszemu. Słuchajcie, ten Hellboy to dla mnie osiem na dziesięć. Da się zrobić dobrą adaptację komiksu, która nie jest e, montażem gagów marvelowskim przesyconym efektami specjalnymi, albo nie jest teatrem absurdu, jak niektóre realizacje disneyowskie ze świata Gwiezdnych Wojen. Da się zrobić adaptację czegoś, co ludzie już kochają za coś i dać im po prostu tego więcej, ubrane w dobry film. Prawda jest taka, że jeśli tych ludzi nie jest wystarczająco dużo na świecie, no to ciężko jest odrobić te kolosalne budżety, które w Stanach są wydawane na filmy, nie? Więc można zrozumieć poniekąd, dlaczego Disney skręca swoimi filmami w kierunku nowej klienteli, większej ilości odbiorców, bo po prostu tych fanów komiksów, którzy chcą chodzić nadal do kina, jest coraz mniej. Taka brutalna prawda. Nareczka, do następnego.